Rozwiązanie tego zadania przedstawię w dwóch wariantach. Pierwszy wariant to będzie taka dłuższa metoda rozwiązania, natomiast w drugim wariancie dla osób wspierających pokażę, jak to zadanie rozwiązać dużo szybciej. Zacznijmy może od zapisania wzoru funkcji kwadratowej w postaci ogólnej. Taką postać mamy otrzymać na końcu naszego rozwiązania. Ax kwadrat plus bx plus c. Z polecenia wynika, że dla argumentu trzy, czyli dla x równego trzy, funkcja przyjmuje najmniejszą wartość równą minus dwa. Najmniejsza wartość y minimum równa się minus dwa wtedy i tylko wtedy, gdy x równa się trzy. Z tej informacji mamy już współrzędną punktu trzy minus dwa. I to jest szczególna współrzędna, bo skoro wiemy, że ten punkt pokazuje nam najmniejszą wartość funkcji, to oznacza, że to jest wierzchołek paraboli. Współrzędna trzy i minus dwa. Jak będzie wyglądał wykres? No to jeszcze raz, jeśli to ma być najmniejsza wartość, to musi oznaczać tyle, że wykres będzie miał ramiona skierowane do góry. Prawda? Najmniejsza wartość jest w tym miejscu, w wierzchołku. Tu mamy punkt o współrzędnej trzy minus dwa. Z tego bezpośrednio wynika, że współczynnik a jest dodatni. Gdyby ramiona były skierowane w dół, to wtedy mielibyśmy współczynnik a ujemny. Kolejna informacja, którą możemy wyczytać z polecenia, jest tutaj. Jednym z miejsc zerowych tej funkcji jest liczba jeden, co symbolicznie możemy zapisać w ten sposób. X zero to się równa jeden, ale jeszcze spodziewamy się, że tutaj będziemy mieli drugie miejsce zerowe, więc zostawię puste miejsce i mm, spróbujemy to miejsce obliczyć. Otóż e, skoro jest podany wierzchołek naszej funkcji, to oznacza, że mm, przez ten wierzchołek przechodzi oś symetrii wykresu funkcji paraboli. Oś symetrii, o, czyli taka prosta, która przecina nam wykres funkcji właśnie w wierzchołku i równanie osi symetrii wynosi tyle samo co x wierzchołka, czyli x jest równe trzy. I po co to tutaj nam jest potrzebne? Otóż x wierzchołka moglibyśmy policzyć w ten sposób. Dodajemy miejsca zerowe A następnie korzystamy z średniej arytmetycznej, czyli te dwa miejsca dzielimy dokładnie na połowę i wtedy otrzymujemy x wierzchołka. Skoro x wierzchołka jest podany, to możemy tutaj wpisać i stworzyć takie równanie. X jeden przyjmujemy, że to jest jeden, to jest miejsce zerowe, x dwa jest do policzenia, drugie miejsce zerowe. Pomnóżmy to równanie obustronnie przez dwa, wtedy usuniemy ten mianownik. trzy razy dwa to się równa sześć, jeden plus x dwa, jedynkę przenoszę na prawą, na lewą stronę i wtedy otrzymam x dwa równe pięć. To jest to drugie miejsce zerowe. I teraz uwaga, najważniejsza część zadania. Przypominam, że to zadanie rozwiązuję dłuższą metodą. W przykładzie B będzie krótsza. Otóż skoro wyznaczyliśmy miejsca zerowe funkcji, możemy skorzystać tutaj z postaci kanonicznej funkcji kwadra-, przepraszam, postaci iloczynowej funkcji kwadratowej. To jest taki wzór, gdzie x jeden, x dwa to miejsca zerowe. I teraz zobaczcie, co ja zrobię. W miejsce f od x, czyli w miejsce takiego y oraz x wstawię współrzędną wierzchołka funkcji. Czyli f od x jest równe minus dwa. Następnie przepisuję współczynnik a. W miejsce x-ów będę wstawiał trójkę. X jeden jest równe jeden. X to trójka, x dwa równa się pięć. A zatem otrzymamy minus dwa równe a razy trzy minus jeden to dwa, razy trzy odjąć pięć to minus dwa. Ok. Chcemy wyliczyć a, więc policzmy może tak. A to się równa, mm, nie, jeszcze raz, minus cztery a. Minus cztery a to się równa minus dwa. Dzielę obustronnie równanie przez minus cztery i a otrzymuje równe jedna druga, czyli rzeczywiście a jest dodatnie. Mamy współczynnik a. Wróćmy teraz do naszej postaci iloczynowej i spróbujmy zapisać wzór funkcji albo przejść z tej postaci na postać e, ogólną. Piszemy f od x to się równa, wstawiam współczynnik a do tego wzoru, jedną drugą. Następnie x zostawiam, w miejsce x jeden wstawiam miejsce zerowe, w miejsce x dwa wstawiam miejsce zerowe.
No to liczymy. jedna druga razy i teraz mnożę nawias przez nawias. X razy x to x kwadrat, x razy minus pięć to minus pięć x, minus jeden razy x to minus x, minus jeden razy minus pięć plus pięć. To się równa. Redukuję wyrazy podobne w nawiasie, a następnie całe wyrażenie z nawiasu wymnażam przez jedną drugą. Otrzymam więc jedną drugą x kwadrat minus trzy x, tak? jedna druga razy minus sześć to jest minus trzy, dopisuję x, plus pięć drugich, pięć podzielić przez dwa to jest dwa przecinek pięć, czyli dwie całe jedna druga. dwie całe jedna druga. I to jest właśnie poszukiwany przez nas wzór. Podkreślam odpowiedź i za chwilkę pokażę Wam w przykładzie B, jak to zadanie rozwiązać szybciej.